Kręcić dziwko.
Nie, teraz. No mówię ci, nie będzie twojego wjazdu.
Dobra, robimy wjazd na żula.
No wjazd na żula w sumie.
Majster tu się przeklął dzisiaj. Chuj w ryj. Gdybym papierosa tam zgubił.
Majster! Majster! Panie! Dobry!
Ty?
Co tam?
I ciekawe to co słychać.
Co słychać? Wszystko dobrze.
Cześć majster.
Graj pasuje.
Cześć majster.
A majster powiesz, najebałem się, a jak?
Kogo?
Najebałem się, a jak?
Ja?
Mhm.
Majster, tu lepiej nie śpi, bo przyjadą kurwy i cię, i cię schaltują.
No.
Na wytrzeźwiałe. No.
No.
Trzy razy byli, a ani razu mnie nie wzięli.
Tak? Czyli tu można sobie, tu można sobie kimać.
Nie wiem, czy można, bo
Dobra, to se śpi, nie?
to było na terenie, wiesz.
Banku. Majster plus stróż.
No. Majster stróżuje.
Ten wie.
Jakby się ktoś chciał wjebać, to się nikt nie spierdoli, kurwa.